Piękna gra! Do kosza! Do kosza!
Jax, Jayla i ja kochamy wpadać na nasze bruklińskie boisko i chwalić się naszą grą w kosza.
Koszykówka to życie.
Plus, ruchy w tej grze przypominają te w balecie. Dzięki niej pozostaję w formie. Okej, co na to powiecie? Zagramy w grę, ja wykonuję ruch, a wy próbujecie go powtórzyć.
Okej, tylko nie dawaj nam forów.
Tak, idź na całość.
Wasza kolej. Teraz czas na wielki finał. Prosto do kosza.
Teraz my, teraz my.
Teraz my, teraz my.
Nie! Nic wam nie jest? To chyba znak, że wystarczy nam już gry w koszykówkę na dzisiaj. Ale dzień jeszcze młody, a boisko do kosza to tylko jedno z super miejsc, które można odwiedzić w Nowym Jorku. Więc teraz zapraszam na wycieczkę po nowojorskich parkach.
Super!
Ta karuzela to wizytówka nowojorskiego parku. O, jako dziecko kochałam tego fioletowego konika. Tak na przyszłość. Jedna przejażdżka to za mało dla Jaxa i Jayli. To już szósty raz z rzędu. I przyznam się wam, że zaczynam mieć zawroty głowy. Pora iść dalej. Nieruchomy koń. O wiele lepiej. W tutejszych parkach znajdziecie mnóstwo pomników. Kocham czytać ich tabliczki i odkrywać ich historię.
I robić sobie z nim zdjęcia. Uśmiech!
Barbie, łap!
Nowojorski park to również doskonałe miejsce na przyjęcie. Jako dziecko miałam tu chyba z 5 imprez urodzinowych. Uwaga!
A, ups, imprezowa wtopa.
Okej. Po małej wyprawie do cukierni, po nowy tort urodzinowy dla tej dziewczynki, dotarliśmy wreszcie do ostatniego celu naszej wycieczki. Washington Square Park. Oprócz słynnego łuku znajdziemy w nim także kolejną ikonę nowojorskich parków. Fontannę. Pomyślcie życzenie.
Życzyłem sobie kolejnej wycieczki po parkach jutro.
A ja życzyłam sobie, żeby następnym razem wyszedł mi ten rzut do kosza.
Mam takie przeczucie, że oba wasze życzenia się spełnią. Czas na moje życzenie. Chcecie wiedzieć, czego sobie życzyłam? Żebyście obejrzeli mój następny filmik. Bo wciąż mam wam tak wiele do pokazania. Do zobaczenia wkrótce. Ślę wam miłość. Pamiętajcie, że jesteście kochani i wspaniali. Barbie pozdrawia.